To teraz LuizGaming. LuizGaming. O, potem jakieś buleciki są, więc to będą szybsze partie, na szczęście. LuizGaming ranking czterysta pięćdziesiąt jeden. No, nie jest to najwyższy ranking w historii Chess kropka comu. No ale jak to, jak to mawiają, rankingi nie grają. Widać, pewności siebie zawodnikowi nie brakuje, bo gra bardzo szybko. No, spróbujemy F cztery zagrać. Nie wiem, czy to do końca poprawne jest, ale próbować trzeba. Waldemarze Perceptron czytałem kolejkę, więc nie wiem, czy w tej kolejce jesteś. Nie kojarzę takiego niku jak Frania, siedemdziesiąt dwa. No, LuizGaming zaproponował grę na trzy minuty plus dwie sekundy na ruch, podczas a czasu nie zużywa praktycznie w ogóle. To mnie zawsze zastanawia, czemu zawodnicy chcą grać takim tempem, podczas gdy jak przychodzi co do czego, to, <laughs> to partia jest grana od ręki. No ale nie mam nic przeciwko temu. Mm. Oddam wieżę, żeby to poszło szybciej. No, do mata niestety będzie grał LuizGaming. Nie, nie będzie grał do mata. Ok, to teraz